Zwiastun. To jak, Shadow? Jedziesz, czy zostajesz w tym nudnym Pet Police? Mm, jadę. Super ekstra. No to spotkamy się później. Tak. Spakuj wszystkie potrzebne rzeczy, albo niepotrzebne. Co tam chcesz? Bye! Mm. Shadow, pójdziesz ze mną na ten film? E, przepraszam cię, nie mogę. Umówiłam się z kumplami. E, e, z kumplami? Ale przecież wcześniej się umawialiśmy, że pójdziesz ze mną na ten film. Przepraszam cię, zapomniałem. Och, może innym razem. Może innym razem. Ty? Ty? Wy! Aaa! Czwórka przyjaciół. Jedna wyspa. Zero ratunku. Wyspa Avani'e. Już wkrótce.